Podczas gdy ustępujący premier Kosowa Albin Kurti prowadzi kampanię na drugą kadencję, krytyka z Waszyngtonu wobec lewicowych partii może osłabić jego pozycję. W wywiadzie dla albańskojęzycznych mediów Kurti stwierdził, że stosunki Kosowa z Waszyngtonem są obecnie na najlepszym poziomie od lat. Z kolei Richard Grenell, były amerykański wysłannik do Kosowa, napisał: Bzdura, stosunki między naszymi krajami nigdy nie były gorsze. Słowa amerykańskiego dyplomaty odnośnie ustępującego premiera zabrzmiały niepokojąco w Prisztinie.
The former emissary or former envoy for Kosovo-Serbia di- dialogue, the U S one, we are talking about Richard Grenell, who now has a uh, quite an important position in the new administration of Trump, has had a really bully approach back then. Uh, these days we have seen that surely he has interfered as well in our uh, elections by basically stating that Kurti is not a has been not a good partner for the United States.
Podczas gdy nowa amerykańska dyplomacja w Prisztinie wywołuje zawirowania, w serbskiej Mitrowicy rosną nadzieje na poprawę stosunków z administracją Trumpa.
We expect that new, uh, the new administration will bring a new power, new blood in this process, and that will start to make some solutions and not just to have meetings and discussions. So I can say that expect, expectation from Serbian community in Kosovo, it's very high that it's gonna improve their position in Kosovo.
Perspektywa normalizacji więzi między Serbami a kosowskimi Albańczykami straciła na znaczeniu w ostatnich latach. Prisztina zwykle patrzyła na Waszyngton jako filar swojego bezpieczeństwa od dziesięcioleci. Nieprzewidywalność Trumpa może wywołać dreszczyk emocji na Bałkanach.